Czwórka zawodników, a na liście startowej mam piątkę, na drugim torze Jakub Mrozik, Olimp Kozienice, na trzecim Szymon Makos, Herkules Sulejówek, na czwartym Krystian Roszowski, R L T Z T Radom, na piątym Kamil Napiórkowski, M K S Pułtusk, na szóstym Anna Pawlacz, Anna Pawlaczyk, tak mam napisane, R L T Z T Radom. Tor piąty, Kamil Napiórkowski z M K S-u Pułtusk. To zwycięzca tego biegu.
Dawaj, dawaj do końca!
Potem tor czwarty, trzeci i drugi w tej kolejności kończą bieg uczestnicy.